Witam. Tym razem chciałem pokazać moją nową maszynkę, która została zrobiona ze silnika ze starej tokarki. On ma z tyłu możliwość klinowej zmiany prędkości. Dlatego dorobiłem sobie do całej tej obudowy kolejną obudowę z tarczą do papieru ściernego. Tarcza ma średnicę coś około 28 cm. Zrobiłem to, ponieważ często potrzebuję troszkę coś tam szlifnąć, ale mój warsztat jest tak mały, że nawet jakąś pierdołę jak szlifuję, to od razu jest mąka wszędzie. A ta maszynka ma właśnie jeszcze tą zaletę, że zrobiłem sobie odciąg z tego kubła. No i dzięki temu mogę odbierać sobie cały pył do odkurzacza. Regulacja prędkości daje mi to, że szlifując na małego obrotach papier mniej się zużywa, nie zabija się. No i można to przetestować. I włączymy jeszcze odciąg. No i jest czyściutko. Polecam każdemu taką maszynkę, jeżeli sobie coś grzebiecie. Ten program był sponsorowany przez... Żartowałem, przez nikogo, ale chętnie przyjąłbym reklamę od Fassberga.